Tobie też mama kazała sprzątać?
Co?
Ona taka jest, mi codziennie gada, że mam ogarnąć pokój.
Nie no.
Ale żeby gościom kazała się brać za odkurzacz? Tego jeszcze nie grali. Przy obcych zazwyczaj jest miła.
Młoda, co ty robisz? Daj Maćkowi spokój.
Ale mi się nudzi.
To idź do swojego pokoju. Nie no, może zostać, mi tam nie przeszkadza.
Pewnie.
Chodź tu, ty mały gnomie.
Jakiś problem?
Ty się chyba za dużo freak fightów naoglądałaś. To jest moja randka, więc bądź tak dobra i idź się pobawić lalkami.
Lalkami to się bawili tacy boomerzy jak ty.
To czym ty się bawisz?
Tabletem.
Widać.
Mama powiedziała, że musimy się dzielić.
Nie, spoko, swoje skibidi gry możesz zachować dla siebie.
Ja nie o tym. Maciejem się podzielimy.
<laughs> No chyba nie.
Czemu?
Bo cię na to nie stać.
Mam trochę kasy w skarbonce.
Z tego twojego kieszonkowego musiałabyś odkładać jakieś pięćdziesiąt lat. Nie starczy.
No to złożymy się jak na prezent dla mamy.
W sensie?
No, że ja dam dziesięć złotych, a ty dołożysz resztę.
Tym razem to nie przejdzie.
Mhm. Mamo, Nicole mnie bije! Zamknij się.
Dziewczynki, nie kłócić się, bo zaraz Maciej pójdzie do domu. Młoda jednak z nami chwilę posiedzi.
Explosion, explosion.
Tylko się tak głupio nie ciesz.